Jezioro Kunickie to mekka legnickich morsów. Od wójta Kunic dostali w dzierżawę teren i do woli mogą korzystać z zimowych uroków tego miejsca. W niedzielę pogoda nie sprzyjała, było wietrznie, a więc mało przyjemnie.
Aby ta nasza kąpiel się zaliczyła do tej próby bicia rekordu. Kąpiel musi trwać co najmniej 3 minuty. Jest to sprawdzane przez 5 osób, które stoją na brzegu, muszą potwierdzić, że to się odbyło. Woda musi mieć poniżej 10 stopni, dzisiaj ma 6, więc wszystko jest zgodnie z planem.
Przed godziną próby morsy biegały, skakały i rozgrzewały ciała.
Pan który raz zanurzenie będzie miał?
Oj, nie liczę już, ja już przestałem liczyć. Ponad setkę dobrze będzie.
Dla 14-latka to jest dobre, rozsądne wchodzić do takiej zimnej wody?
Bo oczywiście, że rozsądne.
Jak się wcześniej przygotować?
Przede wszystkim trzeba mieć ogromne chęci. Jak się trzeba przygotować? Przede wszystkim rozgrzać ciało. Nie spocić się, tylko po prostu rozgrzać wszystkie mięśnie. Wejść do wody i myśleć pozytywnie o wszystkim.
67 pozytywnie myślących śmiałków z uśmiechem na twarzach wskoczyło do wody. Z brzegu wyczynowi przyglądali się sędziowie i obserwatorzy.
Pan wójt nie ma ochoty do wody wejść?
Na razie nie, muszę się przygotować medialnie do tego. Może kiedyś <laughs> spróbujemy.
Po 3 minutach pierwsze osoby wychodziły z wody. Niektórym było tak przyjemnie, że o wyjściu jeszcze nie myśleli.
Czy...
Stwierdzam, że rekord został pobity. Rekord Guinnessa w jednoczesnym wchodzeniu do wody morsów w całej Polsce.
Jaka to jest liczba?
Dzisiaj mamy tutaj 67 osób zarejestrowanych. No zobaczymy, jak spłyną dane z całej Polski.
Tak więc swój rekord legnickie morsy pobiły. Czekamy na dane z Polski. Po wyjściu z wody czas na relaks i ciepły posiłek.